Zwolnij to. Zostaw coś dla mnie. Czy to naprawdę oni? Powinnam iść. Wrócę. Dzięki. Tego potrzebowałam. Ha! Za upadłych! Bierz ich, Ina! Dorwę cię! Tak się uczę. Lepiej, żeby tym razem się udało. No dobra, była zabawa. Teraz pora wstawać. Niech będzie, Jano. Siłą wymuszę z ciebie tę wiedzę. Wiem, że ci zależy, Jinx. Lux mi powiedziała. Po co tu ukrywać? Tak jak Ina. Talia, wiem, że to bardzo dużo, ale nie musimy walczyć. Pozwól mi pomóc. Naprzód. To nie koniec walki. Pierwsza zasada czarodziejek gwiazd. Nigdy się nie poddawać. Nila, to w ten sposób chcesz nam pomagać? Niech będzie. Gdzie moje wsparcie? Wciąż jest czas, żeby wszystko naprawić. Nie jestem sama. Nie boję się. Nie zawiodę. Ha! Sorako, nie bój się używać światła swojej gwiazdy do czynienia dobra. Razem gwiazdy rozświetlają wszechświat. Lulu, światło twojej gwiazdy jest wyjątkowe. Pozwól mu lśnić. Czarodziejki gwiazd nie są już żadną tajemnicą, więc pokażmy im, na co nas stać. Przełóż im! Ale serio, Urgot? Dlaczego? I jeszcze jeden. Akali, nie! To nie tak miało być. Pamiętaj wykumkać przysięgę! Przysięga to więcej niż słowa. To obietnica. Żadnej więcej ciemności. Ta moc nie służy tylko do walki z ciemnością. Służy do obrony tych, których kocham. Nie czuję się najlepiej. Chcą walki? To walkę dostaną. Co ty knujesz, Syndro? Powiedz mi. Wciąż wierzę w pierwsze światło. 15. Imponujące. Dorosnąć oznacza stworzyć własną nadzieję. Przyjaciele, rodzina. Więcej powodów nie potrzebuję. Nie ma szans. Ech, co za bajzel. Nie mów tacie. On ma sporo na głowie. To oznacza wojnę. Idealnie. Co się stało? Jak? Muszę to powstrzymać. Niko? Ty żyjesz? Mam tak wiele pytań. Jak tam żaba? Ha! Ari, Lux i tak wiele innych. To one utorowały drogę. Ich dorobek żyje we mnie. Akali, proszę, posłuchaj mnie. Jesteś lepsza niż to. Niezbyt to piękne, ale przyjmuję. Teraz! Oni na mnie liczą. Mamy świetny początek, Ino. Jesteś w swoim żywiole, smoku. To tak jak ja. A, założę się, że nie jest tak dobry jak brzoskwiniowa boba. Zemsta nie skończy się dobrze, Sara. Wiesz o tym. Ari. Prawdziwa Ari. Pozwól, że ci pokażę, że umiem dowodzić. Nieczęsto opuszczam miasto. Przyjemnie tu. Nie dam nikomu tego zrujnować. Queen, musisz odpuścić. Teraz jesteśmy czarodziejkami. Sona, jak dobrze widzieć cię między ludźmi. Zagraj mi coś. Im więcej zła powstrzymamy, tym więcej ludzi uratujemy.
Bez względu na koszt. Warto. Nie miałam pojęcia. Odnajdę Zaję. Natychmiast. Ina za tobą nie przepada. Mroczna gwiazda? Koniec? Co masz na myśli? Akali... Ja nadal... Cholera! <laughs> Zaraz tam będę! No dobra, drużyno. Nie rozpraszamy się i nie robimy błędów. Ha! Wciąż jest w tobie nadzieja, Rakanie. Ja to wiem. 10 zabójstw. Dobra jestem. Urgot, dlaczego? Rakan wciąż w ciebie wierzył. Zawsze wierzył. To jedyny sposób. My, czarodziejki, stawiamy czoło naszym strachom. Syndro, jak mogłaś nas zdradzić? Ha! Ina, wygląda na to, że mamy towarzystwo. Ja mierzę, ty strzelasz. Koszmar. Nic ponad to. Lux, widziałam, jak zgasiłaś gwiazdę zmierzchu. Poddajesz mnie próbie? Ha! Ustrzelone! Ha! Przepraszam. Ciemność. Musiałam ją powstrzymać. Przyj naprzód! Nigdy się nie wahaj. <laughs> No, przynajmniej Inę to rozbawiło. Znacznie lepiej. <sighs> Zostaw moich przyjaciół w spokoju, Morgano. To między tobą a mną. Gdzie jesteś? <laughs> Nie powstrzymasz mnie. Blisko. Uff. Spróbujcie ze mną jeszcze raz. Czekam. I leżeć. Ezreal, trzymaj ten swój urok przy sobie. Ha! Ból i złość, Rell. One też mogą być siłą. Pokaż mi ją. Tu się chowasz. Oczy szeroko otwarte. Za pierwsze światło. Mam cel. 5 zabójstw. Nie jest źle. Trzymasz się, Ina? Boli bardziej niż się spodziewałam. Ale to ja dowodzę. Nie mogę się cofnąć. Czarodziejki ze mną! Zaja, porzucisz nas, ale nie porzucisz Rakana. Przyznaj to. Tak należało zrobić. Nie. Nie, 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 nie. Nie może być. Ty nie możesz istnieć! Akali, wiem, że jestem zdystansowana, ale zaufaj mi. Przebrniemy przez to. Razem. Jeśli wygram, Poppy, wiedz, że to ty jesteś bohaterką. Utrzymujcie presję. Świetnie sobie radzimy. Pozostałe gwiazdy wzywają mnie. Ruszajmy! Już raz udało się pokonać ciemność. Zrobimy to znowu. Oczy na horyzoncie! Każdy klejnot to czarodziejka. Bez względu na wszystko walczymy razem. Misja przede wszystkim. Uderzaj mocno! Dobrze. Nigdy cię nie lubiłam. Po to trenowałam. Ani chwili na odpoczynek. No dalej, dalej! Strata przyjaciela. Przykro mi, Eko. Nikomu bym tego nie życzyła. Ostrożnie, przegrupować się. Gwiazda ci w oko! Dobra, ruszajmy. To ty. Gwiazda zmierzchu. Twój chaos skończy się tutaj, teraz i raz na zawsze. Ha! Ach, no już, Ina. To wcale nie było takie straszne. Światło gwiazd do mnie! Dzięki, Ino. Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć. To nigdy nie robi się łatwiejsze. Zoe, nawet jeśli nasz los jest przypieczętowany, nie zrujnujesz go. Ha! Chcesz dożyć jutra? 20!
Powinnam przestać liczyć. Jestem i jestem gotowa. Przyjdzie ich więcej. Patrz, miodowy owoc. Twój ulubiony. Jako czarodziejka gwiazd mogłabym spełnić swoje życzenie. A ci, którzy nie mogli? To za nich walczę. To dobry dzień na ratowanie świata. Zmienię tutejszy stan rzeczy. Muszę. Jestem przywódczynią. Każdy patrzy mi na ręce. Pora pokazać, dlaczego właśnie mnie wybrała pierwsza gwiazda. Trzymaj się, Ina. Nasz przeciwnik uderza mocno. My uderzymy mocniej. Walczę, żeby inni mogli lśnić jaśniej. No jakoś przecież musiałam cię obudzić. Ha! Oto co spotyka ciemność. Będę twoim końcem, baronie. Cel oznaczony. Nieźle. Kolejnego mniej. Przeznaczenie to zabawna sprawa. Jakimś sposobem zawsze cię odnajdzie. Zwykła nastolatka z magicznym króliczkiem strzelającym gwiezdnym światłem. Takie tam. Nie będę się tylko przyglądać. To koniec, Morgano! Koniec z tobą. Zaopiekuj się tym.